Zadanie. Dany jest kwadrat A B C D o boku osiem centymetrów. Oblicz promień okręgu wpisanego w kwadrat i punkt B. Oblicz promień okręgu opisanego na tym kwadracie. Przypomnijmy wzory związane z naszym zadaniem. Tutaj widzimy, mamy kwadrat. Jeżeli bok jest A, no to mały promień to jest połowę A. A z kolei duży promień musi być narysowany w dobrym miejscu, a dobre miejsce to jest połowa przekątnej. Więc jak masz przekątną kwadracika D równa się A pierwiastek z dwóch, no to duży promień to jest połowa tejże przekątnej. Przechodząc do zadania, bok kwadracika jest równy osiem. Jeżeli teraz chcemy obliczyć promień okręgu wpisanego, czyli wewnątrz naszego kwadracika, no to tutaj nie trudno zauważyć, że R jest równy cztery, czyli po prostu napiszę tutaj odpowiedź do punktu A, O D P, promień jest równy cztery, bo to jest tak jak mówi ten wzór, możemy zapisać małe r równa się jedna druga A, czyli jedna druga boku, czyli cztery. No, w odpowiedziach warto zapisać jednostkę. Teraz jeżeli przejdziemy do okręgu opisanego na zewnątrz, no to fajnie byłoby obliczyć najpierw przekątną. Wzór tutaj masz, a pierwiastek z dwóch, czyli cała przekątna to osiem pierwiastek z dwóch. No ale duży promień, tutaj mamy duży promień, to jest połowa, połowa przekątnej, więc osiem pierwiastek z dwóch na dwa, cztery pierwiastek z dwóch. Więc tutaj napiszemy O D P do drugiego zadania cztery pierwiastek z dwóch centymetrów.